Siema, nagrywam to trzeci raz, więc postaram się już, już dziesięć minut tu siedzę w tym momencie. Bo się... A nie powiem wam nawet dlaczego, bo to będzie trzeba jeszcze raz. No, w tym filmie w ogóle powinien, powinny być dwa segmenty dzienne. Powinien być film na zasadzie zostaniemy milionerami i drugi e, wszyscy zbankrutujemy. Ten film będzie z tych pozytywnych i od razu mówię. Żaden film, który wrzucam, jeżeli nie informuję o tym, nie jest, jest to moja opinia, na podstawie której podejmuję jakiekolwiek decyzje finansowe. Są one jedynie przedstawieniem jakichś obserwacji, które można mieć. Możecie się z nimi zgadzać lub nie. Nie, nie, nie sądzę, żeby na podstawie tego filmu po prostu dało się jakoś gigantycznie zarobić w przeciągu pół godziny. Czy coś takiego. I w ogóle uważam, że na mniejszości się da. Także przechodzimy do filmu. Na samym początku jeszcze. Strona internetowa skinsmonkey kropka com slash p l. Z kodem John można sobie wejść. Są skinki różnego rodzaju. A wlepki na tych skinkach nie wliczone są przez stronę. Amen. trzydzieści pięć procent do doładowania. Wejdźcie w link w opisie. Ale gigachat. Dobra. A więc, jak widzicie, Sztokholm. Nisko jest, nie? I można płakać i mówić w ten sposób. O nie, ale źle. Omg. Jednak, jeżeli ja, z tego co ja się przynajmniej orientuję, większość z was jest dosyć potężnie, chociaż, chociaż nie wiem, czy to się nie zmieniło. Pamiętam, że kiedy był, kiedy Paryż wchodził, to większość z was była ze Sztokholmu wyprzedana. Skoro byliście ze Sztokholmu w sumie powyprzedawani, wpadła mi łyżeczka. E, Skoro byliście ze Sztokholmu powyprzedawani, to pewnie dalej go nie zakupiliście, co tam niektórzy ryzykanci pewnie, ale to jest w ogóle ciekawe, że ludzie zaryzykowali, w sumie teraz potracili te pieniądze. Jakby i tak pochwalam za, za to, że ktoś w ogóle był w stanie podjąć taką decyzję, bo to jednak jest dosyć duże ryzyko, a to też każdy podejmował na swój, e, na swoje barki, że tak to powiem, to brał. Powiem, że <laughs> na tym Sztokholmie e, właśnie nie sprzedałem niczego, więc jeszcze niby nie straciłem, ale jakbym miał liczyć straty, to hu, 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 dosyć spore. Dlatego w tym filmie e, przedstawiamy, e, ja przedstawię, bo my nie, w sensie e, trochę bardziej optymistyczny scenariusz, który może się wydarzyć. A więc, jak wiecie pewnie, na rynku Steam istnieje trochę więcej naklejek niżeli Antwerp, Sztokholm i Paryż. No, no jest ich kilka więcej. Mamy R M R-y jakieś, mamy kolonie i tak dalej. Ja specjalnie użyję kolonii z dwa tysiące czternastego roku, bo to są naj-, najstarsze naklejki, które w sumie bardzo dobrze pokazują, jak działał ten rynek.
Powiedziałbym, że rynek Steam w ogóle sam w sobie to funkcjonuje coś na zasadzie, jakoś tak na zasadzie o mygy, ale za chwilę będzie najdroższe rzeczy na świecie, ja pierdolę, iks de, wszyscy będziemy milionerami, po czym jest taki zjazd i ludzie mówią, nie, jednak wszyscy umrzemy, a i potem znowu wszyscy zostaniemy milionerami i znowu umrzemy, wszyscy zostaniemy milionerami i znowu umrzemy, wszyscy zostaniemy milionerami i teraz już umieramy. Nie, że za chwilę wszyscy umrzemy. I ja bym na podstawie tego właśnie w ten sposób podchodził do rynku Steam, takiego samego w sobie, że trochę on tak funkcjonuje. W sensie dla mnie to, co się działo w marcu i w kwietniu, to jakby jest kolejny odcinek sagi wszyscy zostaniemy milionerami, wszystko będzie za dziesięć tysięcy. Tak bym to przynajmniej nazwał. Nie zdziwię się, jeżeli będziemy mieli znowu za jakiś czas, kiedy wejdzie Source dwa, taką odbitkę, ale to nie będzie chyba odbitka na te poziomy cenowe. W sensie, ja to chcę pokazać po prostu, dlatego, bo tło na naklejkach kiedyś to było co, co, cały czas, nie? Macie, wiecie, de facto jaki rok nie wpiszecie, to naklejki będą z tłem. I chodzi o to, że też by można było powiedzieć, że o, niby różne tło i tak dalej. Teraz możemy mieć tak, że nie ma różnego tła, tylko mamy różne efekty holo. W ogóle w ten sposób możemy to rozróżniać. Albo w jakikolwiek inny. Ale chodzi mi o to, że po prostu mm, to wcale nie jest tak, że te rzeczy muszą się koniecznie tak antagonizować i zjadać nawzajem. Po prostu tak to wygląda na ten moment, ale tak wcale nie musi być. I w tym momencie możemy mieć najzwyczajniej w świecie, yy, jakby to powiedzieć ładnie. W tym momencie możemy mieć po prostu ten sam proces, który dział się na wszystkich itemach, tylko że na wszystkich itemach znowu, a my sobie ubzduraliśmy, że patrzymy na Antwerp, Sztokholm i tak dalej, bo to się działo na całym rynku, a my, a no w pewnym sensie też ja, wyjąłem pewien obszar tego rynku i powiedziałem, że to się dzieje bardziej na nim, przez co utożsamiamy bardziej spadek Sztokholmu i Antwerpu z wejściem Paryża, niżeli z końcem jakiegoś ogólnego trendu. Yy, dlaczego ten film jest pozytywny? Dlatego, bo twierdzi on, że słaby wynik Sztokholmu w tym momencie i Antwerpu nie jest wynikiem Paryża całkowicie, że to nie tylko Paryż za to odpowiada, tylko ogólna struktura rynkowa. I żeby to potwierdzić, należy popatrzeć właśnie na wszystkie naklejki, to co ja w tym momencie zrobiłem, czyli nie wiem, wpisujecie sobie Atlanta, byle co, dosłownie byle, byle co, Atlanta dwa tysiące siedemnaście, bierzecie byle jaką naklejkę z Atlanty dwa tysiące siedemnaście i patrzycie na nią. I to jest to samo, to jest obojętnie jaka, nie wiem, Wiem, że wy i tak powiecie, że to może być ustawione, ale no to nie wiem, klikam w byle co, nie? I rozumiecie, nagle cena jest wyższa w tym okresie. Chodzi o to, że nieważne jaką naklejkę, jaki przedmiot nie weźmiemy na warsztat w tym momencie, po prostu rynek Steam sam w sobie był wysoko. Nie chodzi o to, że jakiś konkretny przedmiot był wysoko na rynku Steam, tylko cały rynek był wysoko. I teraz cały rynek spada, a nie jakiś konkretny przedmiot spada. I to jest właśnie ee, dobra informacja. Bo kiedy by to była zła informacja? No wtedy, kiedy by spadała jakaś konkretna gama przedmiotów. Że na przykład spada Antwerp, Sztokholm, dlatego, bo Paryż wszedł bez tła, nie? I to wtedy leci w dół. Można tak mówić, że takie są właśnie te czynniki. Ale według mnie, jeżeli się szeroko spojrzy na rynek Steam, to rynek to obala. To twierdzenie. I teraz, co jest w tym pozytywnego? Pozytywne jest w tym to, że to jeszcze będzie trochę spadać i można to powiedzieć. <laughs> I to jeszcze myślę, że chwilę może potrwać ten okres spadku. Yy, dlatego ja osobiście uważam, że jeżeli ktoś w ogóle, mówię, to jest kwestia ryzyka, czy ktoś go chce podjąć, czy nie. Można podejmować ryzyko i dzisiaj do, dokonywać jakichkolwiek zakupów. Nie pochwalam tego. Yy, po prostu. Jeżeli, wiecie, no można, jeżeli mówisz, robię jakąś M L G akcję, zobaczcie se, nie? I czy coś w tym stylu, to może wtedy, to może mieć sens, ok? Ale w innym razie lepiej tak nie robić, bo to jest po prostu bezsensowne. Yy, za to lepiej jest dzisiaj przytrzymać ten okres, po prostu powiedzieć, ok, mam jakieś przedmioty, nie wiem, albo posprzedaję, chociaż lepiej nie, bo to fee też może trochę zaboleć yy, wtedy, no ale to już tam decyzja, kto chce, niech ten decyduje. Yy, można po prostu to wziąć, przytrzymać, powiedzieć spoko, spoko, mam hajs, mam itemy, ok, zobaczymy, co będzie w przyszłości. Yy, poczekać na jakieś ekstremalne dołki totalnie, nakupić tego i poczekać na kolejny moment, kiedy rynek eksploduje. Bo my trochę według mnie mieliśmy przed chwilą takie wrażenie, że no było coś takiego kiedyś, ale teraz już tego nie będzie, bo to nie ma szans, nie? Nie, nie może się coś takiego zdarzyć. Gówno prawda, może i, i jesteśmy idea- w idealnym momencie, żeby to potwierdzić, ponieważ właśnie się to wydarzyło miesiąc temu. Yy, według mnie najzwyczajniej w świecie wystarczy po prostu uzbroić się w gigantyczną cierpliwość, odpalić sobie jakiś stand-up czy coś. Nie wiem, weźmy, zamiast inwestować na Steamie, zainwestujmy w to, żeby było więcej stand-upów po prostu na YouTubie. Złóżmy się, żeby Lotek udostępnił swój, czy ktoś inny i po prostu oglądajmy. <laughs> Nie wiem, no, no, no bo naprawdę rynek Steam dzisiaj, ja powiem tak, da się dzisiaj zarabiać na rynku Steam, ale to jest tak ograniczona ilość miejsc, że wam nie powiem, bo bym nie, nie zarabiał, ok? Muszę, muszę jeszcze za coś żywić. Yy... Co ja żywię? Kota w sumie, nie.
On sam je. Znaczy nie, no ja go żywię w sumie. Kota muszę żywić jeszcze. Więc je, jeszcze ten, jeszcze wam nie pokażę, ale da się dzisiaj zarabiać. Istnieje kilka takich miejsc. Ale jeżeli nie jesteś jakimś fanatykiem zarabiania na rynku Steam i mówisz, mam tu trochę swoich pieniędzy, jakby chciałbym kiedyś mieć trochę więcej, nie potrzebuję dziennie zarabiać sześćdziesiąt złotych <laughs> czy jakiejś innej kwoty tego typu, nie potrzebuję się utrzymywać, rynek Steam to nie praca, no to wydaje mi się, że chyba lepiej jest po prostu wziąć to wszystko, powiedzieć dobra, okej, odstawiam to na dwa tygodnie, zobaczymy co będzie, albo do, do promocji Paryża i tak dalej. Ja tu nie, nie postuluję w ogóle tego, nie postuluję tutaj jakiegoś czegoś na zasadzie za chwilę wszyscy umrzemy, bo znaczy to, to, to jest w, w tym, zależy z jakiej perspektywy, bo z perspektywy dwóch miesięcy to tak może być, że za chwilę wszystko upadnie. Tylko ja chcę zwracać, zwracać uwagę na to, że to są, ja nie wiem, czy mogę używać tego słowa, bo to jest bardzo brzydkie słowo, ale to są jakieś cykle, które występują. One są informacyjne. Wiadomo, to nie jest tak, że powiemy, no za chwilę to będzie taka górka, tylko to musi teraz, bo się licznik zresetował i to jest półtorej roku i za półtora roku to już będzie kurwa taka górka, że ja nie mogę. Nie, to tak nie działa. To jest bardziej coś na zasadzie, nagle wypuszczają jakąś informację i po prostu staje się, stają się takie ceny, nie? Wszyscy szaleją i tak dalej. No ale to tak po prostu już funkcjonuje. Dlatego gdybym ja miał obierać jakąkolwiek ze stron, to bym obierał taką. Będzie promocja na Paryż, można sobie kupić tych kapsułek, można sobie kupić tych naklejek i tak dalej. Można nakupić Antwerpu, czemu nie, na jakąś dywersyfikację. Jakby na nic nie liczyć. Po prostu mieć to w dupie. A tak autentycznie, tak totalnie w dupie. Wyjebane mieć w to, autentycznie. Bo wydaje mi się, że oczywiście Paryż może potem spaść. Wydaje mi się, że przy tych supplyach, które my, my widzimy dzisiaj, to już można nawet to w jakiś sposób mówić, że raczej Paryż nie będzie za złoty dziesięć <laughs> po końcu promocji, tylko wydaje mi się, że raczej trochę niżej, że w ten sposób, bo jeszcze w marcu, jak byliśmy w tamtej sytuacji na rynku, to można było tak postulować, że będzie na przykład za dwa złote od razu po zakończeniu. Jak był marzec, to było tyle pieniędzy na tym rynku, że to by się na złotówce nie utrzymało. Ale dzisiaj mamy na odwrót i dzisiaj naprawdę to może być dziewięćdziesiąt groszy albo jeszcze gorzej w jakichś skrajnych przypadkach. Także no mówię po prostu, że nie, nie mamy zbyt wysokich e, szans na to, żeby szybko coś zarabiać na rynku Steam. Ale właśnie dla mnie jest ta kwestia. Gdyby nie było jeszcze tego Steam Conductu, który wszedł i on jest Po prostu straszny. <laughs> Jakby. On, on jest po prostu straszny. Gdyby go nie było, to ja bym normalnie machnął na to wszystko ręką, powiedział: okej, dobra, e, teraz e, zarabiamy na wahaniach przez najbliższe dwa lata i czekamy na górkę, która będzie nie wiadomo kiedy, albo zagramy jeszcze pod jakieś rzeczy z C S M dwa, jak wyjdzie, wtedy sobie jeszcze spróbujemy coś pozarabiać i tak dalej, że wtedy znowu będzie hype, et cetera. No a potem gramy na wahankach <laughs> przez najbliższe półtora roku. No i tyle nas widzieli. Cześć, gramy jeszcze pod Kopenhagę, bo Kopenhaga będzie bardzo ważna i tak dalej. No ale de facto to ciężko jest tak powiedzieć, według mnie, bo Steam Conduct może dosyć mocno namieszać. Przynajmniej ja tak uważam. Przez to, co już się dzieje. Zresztą, no, polecam wygooglować. <laughs> Więc tutaj akurat powiedzmy sobie, że może być... Mm, możemy mieć trochę dłużej prze, przepierdzielone, o tak powiem. E, w każdym razie, jaki jest morał z tego filmu? E, morał z tego filmu, a raczej e, taki wniosek, jest taki, że spadki, które właśnie widzimy, nie muszą być czymś nadzwyczajnym. Że to mogą być po prostu, no nie wiem, rynek se leci w dół i ludzie o nim zapomną na dwa lata, a potem se o nim przypomną. Więc jakby, no nie, no nie jest to zbyt pozytywne, mówię, ale też nie jest zbyt negatywne, bo jeżeli planujesz żyć jeszcze przez dwa lata, to wygląda na to, że jeszcze jest, jeszcze są szanse dla ciebie, nie? Żeby coś zarobić w życiu. Tylko po prostu, no, no nie jest to takie przyjemne. I o to właśnie mi chodzi. Ciężko jest, właśnie będąc graczem dzisiaj krótkoterminowym, ciężko jest to przeboleć w momencie, kiedy się było w marcu. W ogóle marzec jakby to jest marzec, luty, styczeń, grudzień i tak dalej. To jest taka bomba, bym powiedział, dopaminowa. Bo w pewnym sensie ten rynek normalnie wygląda tak jak dziś. Tak jak dziś on wygląda, to jest normalny rynek. On tak wygląda. I my dostaliśmy po prostu jakiś taki dosłownie strzał dopaminy na ten cały okres. I my patrzyliśmy na te cztery miesiące i mówili, teraz tak będzie do Source'a dwa, hu, hu, hu. Nie? I w ten sposób na to patrzyliśmy. I właśnie to, co się dzieje teraz, bo właśnie chodzi o to, że ja jakby to... Dla mnie odbiór tego rynku jest taki normalny. Tak jakby to, co jest teraz, to jest tak jak to, to powinno być. Kiedy? Jak skrzynka snów i koszmarów pięć siedemdziesiąt pięć? Jak clutch case trzy trzydzieści? Jak, skąd skrzynki mają być po tyle? Skrzynka, skrzynia rękawic powinna być po piętnaście czternaście złotych, więc po tyle, nie? Ona nie powinna być za trzy dychy. Jakby gdzie? Gdzie? Gdzie z takimi cenami?
O czym my rozmawiamy, nie? To jest właśnie to, że to my, my byliśmy na ekstremalnych górkach, ale tak, takich totalnych, nie? I my w tym momencie schodzimy na ziemię. To nie jest tak, że my podnieśliśmy poziom, tam była ziemia i tam było normalnie, nie? Że to było normalnie, że skrzynka rękawic będzie za chwilę za sto złotych. Tylko my w tym momencie jesteśmy na prawie, prawie na ziemi. Jeszcze jest wysoko. Jest, jesteśmy prawie na ziemi. Tak jak powinno być. I o tym właśnie mówię. Że tak jakby ten, kto mm, się tym zachłysnął, trochę jak ja, no to gdzieś tam, oczywiście, no przez to, że tak bardzo wszystko pourastało, to trzeba było zarobić, nie? I tych itemów, powiedzmy, że wcześniej miał, nie wiem, cztery naklejki Big Holo z Sztokholmu, to dzisiaj ma ich sześć. Albo coś takiego. No, no w ten, w ten sposób ten zarobek wyglądał. Się da, dało się po prostu kupić więcej przedmiotów, więc i tak jest zarobiony. Bo jeżeli on ma, jeżeli trzymałeś te wszystkie rzeczy, to jesteś na zero, nie? Powiedzmy, miałeś coś przed tymi pikami i tak dalej, no to teraz jesteś na zero, to ta, prawie. Za to jak wtedy handlowałeś, to jesteś na plus. Bo byłeś w stanie, powiedzmy, kupić big za dwadzieścia złotych, sprzedać za sześćdziesiąt, potem spadł do czterdziestu, yy, załóżmy, że kupiłeś dwie sztuki, nie, to kupiłeś sobie już trzy wtedy. Nie, jak zrobiłeś powiedzmy tak dwa razy, no to wtedy miałeś, mówię, miałeś yy, cztery, masz sześć. Czy coś takiego. Plus minus. No, no rozumiecie, o co chodzi, nie? A bo tam kupiłeś za dwadzieścia, sprzedajesz za sześćdziesiąt, to miałeś jakby, y, no, trzy, potem, no, no wiadomo, o co chodzi, że trochę ich ci się zrobiło więcej. I teraz jak to spada, to dalej jesteś na plus, tylko teraz tego nie odczuwasz, bo ci się wydaje, że to wszystko spadło do tego samego poziomu, nie? I to jest właśnie to. My w tym momencie jesteśmy. Więc ja jakby mówię w ten sposób, że spoko. Jakby rynek wrócił do normalnego poziomu, pewnie każdy ma trochę więcej niż miał, nie? Oczywiście gdyby wszystko wyprzedać i tak dalej, no, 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 no. Wiadomo, trzeba było do trzydziestego kwietnia. W sumie do, ja to mówiłem, <laughs> ale e, wyprzedałem się tylko z jakiejś części z tego, co miałem, więc zarzu- zarzucać mi można niekonsekwencje. Spoko, sam sobie zarzucam trochę niekonsekwencje w tym. Okej. Okay. Mamy rynek na normalnych poziomach. Jeżeli ten rynek jeszcze trochę zleci, no to on de facto będzie wtedy za nisko, będzie można gdzieś tam w niego obkupić. I de facto należy to wszystko trzymać, <laughs> tak bym powiedział, że to, to, to z tego powinno wyniknąć. Także co?
Ja wiem, ja wiem, że tak jakby jesteśmy w tym momencie w trochę takiej, w takiej rozsypce, ale trzeba te klocki poukładać, bo właśnie starszy brat w nie kopnął, nie? My składaliśmy zamek przez ostatnie cztery miesiące. Starszy brat w nie kopnął, w te klocki, one się rozsypały wszystkie. No i to, co należy zrobić w tym momencie, to powiedzieć: ty hultaju, yy, idę posprzątać. <laughs> No i tyle, tak naprawdę. No jakby po- pokazuje, że kolonia wyglądała tak samo przez ostatnie cztery miesiące. De facto wszystko. Więc nie jest to nadzwyczajna sprawa. A teraz bądźcie źli, że to przeze mnie są spadki i ten John, kurwa. No niby mówił, żeby do trzydziestego może bezpiecznie wyprzedać, ale nie wyprzedałem, to jego wina. Tak dalej. No i tyle. Trzymajcie się. Hej.